Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 13 lat, jest 8:77 rano. Fabryka, która produkuje weniry z różnego rodzaju drzew, deski drzewnej do produkcji mebli, do produkcji zabawek. Powodem wizyty są te maszyny, które są używane do zgrzewania tych właśnie veneers. Deska drzewna jest bardzo wąziutko krojona na wąziutkie paseczki, praktycznie cieniusieńkie paseczki, praktycznie rozmiarów grubości papieru, które są następnie używane w produkcji zabawek, oklein, płytek, wszelkiego rodzaju produktów, w których wymagana jest drewniana okleina, stąd też moja wizyta. A patrzę właśnie na te maszyny, które razem wspólnie spawają, zszywają kawałki weniry, mniejsze lub większe, w takie duże płachty. Dużo używane jest w Jiangsu w produkcji zabawek polskiej brzozy, tej białej brzozy, tej jasnej brzozy używana jest do produkcji zabawek, importowana jest w dużych ilościach. Te maszyny tutaj, które widzicie, one są otwarte, jest gorąco dzisiaj, stąd też te maszyny są pootwierane, żeby dodać dodatkowe chłodzenie tym pasom transmisyjnym w środku. Tutaj widzicie, panie pracują, które w gruncie rzeczy wkładają do podajnika i ta maszyna, są dwa rodzaje zszywania tej weniry. Jedna wenira, jeden system to jest używa kleju i dociska, a drugi jest gorącą temperaturą i rolkami skleja właśnie te dwie kartki, które są później używane w produkcji, czy to naklejaniu na płytki, czy na różnego rodzaju puzzle, czy na różnego rodzaju jigsaws. I jest to bardzo fajny proces, bo pozwala zużywać nie najlepszej jakości drewno i wenirę drewnianą do produkowania większych płacht właśnie takich do produkcji. Produkcja jest głównie obstawiona przez panie. Hala jest dosyć duża i przestronna. Jest gorąco na zewnątrz, ale w środku wiatraki i powiew powietrza z tych dmuchaw powoduje, że da się pracować. Jesteśmy na naprawdę głębokiej wsi. To jest około jakieś 40 km od centrum Suzhou. Szybkość produkcji jest bardzo wolna. Jedna z pań technologów pokazuje właśnie, jak to jest wszystko robione. Widać, jak bardzo ładnie i perfekcyjnie jest składana ta płachta tej weniry drewnianej. Wydajność mają ogromną, bo mają około, całość ta fabryka dziennie robi około 20-30 ton dziennie. Także naprawdę dużo, dużo jest. Przywożą sobie już gotową, rozwarstwioną wenirę z paru różnych Z paru różnych fabryk i poddostawców. Zresztą Wam pokażę na późniejszych filmach. To jest w ogóle cały cykl związany z moim rozpoznaniem parku maszynowego, który szuka importer, który chce zaimportować z Chin. Jest to duża fabryka gdzieś w centrum Polski, która rozwija się, stąd też potrzebują parku maszynowego i to nieważne, czy to jest nowy park maszynowy, czy to jest używany park maszynowy. Najważniejsze są w wypadku zakupu maszyn są rozpoznanie maszyn, które działają, które sprawdziły się w produkcji, które sprawdziły się w codziennym użyciu i zastosowaniu. Na rynku znajduje się masa maszyn, które właśnie zszywają tego typu weniry albo zgrzewają tego typu weniry, ale okazuje się, że one nie wszystkie są perfekcyjne. Właśnie ta firma, są to dwaj producenci i właśnie chciałem zobaczyć, jak to właśnie wygląda w praktyce. Te maszyny mają po 3-4 lata. Kierownik produkcji, kierowniczka produkcji właściwie powiedziała mi, że one działają non-stop, dzień w dzień, bez specjalnego dodatkowego serwisu, że nie potrzebują żadnych wymagań. Są robione one, te maszyny tutaj również na miejscu, w Jiangsu, w gruncie rzeczy nawet niedaleko miejscowości, gdzie jest silniki Huada, elektryki, które produkują silniki Huada. I właśnie te maszyny są fantastyczne w zastosowaniu codziennym. Generalnie, co ja zwykle proponuję odbiorcom, to jest kupowanie koni roboczych, które są może troszeczkę droższe, które nie są piękne, które nie są aż tak sexy w wyglądzie. Często są to wersje okrojone jakichś produktów japońskich, maszyn japońskich czy niemieckich, ale działają na co dzień. A tutaj na stołach widzimy korektę już płacht. Korektę płacht, czyli wycina się, usuwa się sęki, usuwa się zgrubienia, usuwa się wszelkiego rodzaju zacieki żywiczne i wypełnia je się właśnie karteczkami, takimi drobnymi rąbikami, które są wklejane w miejsce uszkodzonej płachty i to później jest podklejane od spodu i to później idzie na halę produkcyjną i podczas procesu produkcji, czy to naklejania, czy to wklejania, czy to spasowania, czy to zgrzewania, praktycznie jest to niewidoczne. No ale to jest to bardzo ważne, bo żeby później nie było widoczne podczas produkcji jako skaz na tych płachtach. Zwróćcie uwagę, jak duże są te płachty po zgrzaniu. To jest naprawdę imponujące. Różnego rodzaju kolory są wybierane kolory białe, są wybierane kolory żółte, są wybierane kolory takie jasno-słonecznikowe. Zależy, jaki rodzaj produkcji, do jakiego rodzaju produkcji klient zamawia właśnie te weniry. Tak jak mówię, najpopularniejszy jest przemysł zabawkarski, tego rodzaju, wszystkiego rodzaju okleiny na meble, czy też te takie płytki, takie jak gdyby płytki podłogowe, drewnopodobne, ale też również widziałem zastosowanie tego typu wyklein w dekoracji wnętrz, widziałem zastosowanie tego typu wyklein w produkcji W produkcjach artystycznych, także jest dużo tego zastosowania. No miły, miły akcent jest, że dużo polskiej brzozy, bo nawet mi mówili, że właśnie z Polski sprowadzają brzozę i skądś tam jeszcze z centralnej Europy, gdzie jest popularna. O dziwo, Polska jest teraz, Polska, Czechy, Słowacja, jeszcze jakieś tam miasto, państwo mi mówili, chyba jakieś bałkańskie są ogromnymi eksporterami drewna do produkcji zabawkarskiej do Chin. To jest ogromna przestrzeń tutaj, jak widzicie, jest dużo tej produkcji i to w gruncie rzeczy wszystko jest obsadzone pańmi. Przestrzeń jest imponująca, bo to jest na wsi, także tutaj przestrzeń jest tania, także bardzo łatwo do wynajęcia i pracuje tutaj i jest przestrzeń, żeby po prostu wykonywać tą pracę zadowalająca. To jest dosyć stara fabryka, ale oni sobie ją kupili. Właściwie ją kupili jakieś 10 lat temu. I tutaj widzimy docinanie płacht. <clears throat> Docinanie, składanie, docinanie płacht, które będą później zgrzewane w jeden rozmiar. Także tutaj rozmiarują właśnie te płachty. Mają ustawiony właśnie ten rozmiar, który jest później zgrzewany i później razem jest składany i przesyłany dalej właśnie do zgrzewania. Wszystko to jest praktycznie manufaktura, stąd też na wsi łatwiej jest to produkować. Myślę, że ten krótki post był interesujący. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkich Polaków na świecie i na wszechświecie. Tyle na tyle. To jest chiński biznes i dosyć ciekawa w mojej opinii krótka relacja z fabryki, która pracuje w produkcji drzewnej, w produkcji zabawkarskiej, w produkcji meblarskiej. Dziękuję i do usłyszenia.